Cześć, witam Was serdecznie. Chciałem Wam zaprezentować wędkę i kołowrotek. Jestem na fajnej wodzie okoniowej. Wybrałem sobie taki zestaw, który według mnie jest jakby idealny do łowienia okoni. Wędka Diaflex Speeder firmy Robinson. A dokładnie nazywa się to Perch Spin. Jest to wędka o długości 1,98 m, dwuczęściowa, z wyrzutem od 2 do 10 gramów. Siedzi rybka następna. Jest ryba. O! O kurde, to chyba nie jest okoń. <laughs> Ale beka. Kapitalnie ta wędka oddaje. To nie jest jakaś mała ryba. O. Szczupaczek. O proszę. To chyba nawet dobry. No dobra. Kurde, miał być okoń. No nieduży, bo nieduży. Ale oczami wyobraźni widziałem okonia ładnego. No niestety, nie zawsze. Kurde, szkoda. Fajnie, bo fajnie powalczył, ale zdecydowanie wolałbym, zważywszy, że wędka jest bardzo lekka. Musimy pamiętać, że to jest wędka do 10 gramów. Proszę, taka gumeczka. No szkoda, że nie okoń. Ale jak to mówią, na bezrybiu i szczupak ryba. <laughs> No dobrze, nie będziemy go męczyć. Wędka dała radę, kołowrotek dał radę. No mały, spadaj. Poszedł. Co jest charakterystyczne, jest to wersja spin, czyli wersja bez wklejki, bardzo czuła. Jest to najwyższy model w całej serii wędek spinningowych Robinsona. Wszystko jest w tej wędce zbudowane na sprzęcie Fuji. Bardzo fajny, sprężysty blank o bardzo małej zbieżności, niesamowicie szybki, niesamowicie czuły, uzbrojony idealnie. Tak jak się teraz zbroi wędki, czyli w systemie KR od niewielkiej przelotki wejściowej, która schodzi błyskawicznie w tak zwany tunel, który powoduje to, że lepiej czujemy przynętę, lepiej nią animujemy, Łatwiej nam się rzuca, dalej nam się rzuca. Uchwyt wędki jest to Fuji SKS. Do tego wykończenie z pianki Ewa, bardzo twardej, fajnej, kapitalnie wyprofilowanej, dobrze się to trzyma. Uchwyt jest tutaj bez insertu, dodatkowo nam to wzmacnia jakby przekazywanie przez wędkę wszelakich bodźców jakby z drugiej strony. Idź po brata. O, siedzi ryba. Ale fajnie kijek chodzi, zobaczcie. Kurde, nie wierzę, to jest chyba znowu szczupak. O Boże. Nie no, okonie nie współpracują zupełnie. Tak. Kurde. O, dokładnie. O. Ojejku, jejku. Ale za włosek. Ojejku, zobaczcie, no znowu kurczę. No cieszę się, bo fajnie pochodził, fajna wędka, delikatna, więc kapitalny hol. No ale kurczę, po okonie żeśmy tu przyjechali, tak? Na taką gumkę. Coś niesamowitego. No dobrze, chłopie, to spadaj. Natomiast kołowrotek jest to kołowrotek Harami 210. To jest też najwyższy model kołowrotka w ofercie Robinsona. Posiada 10 łożysk, łącznie z oporowym. Kapitalnie układa linkę. Zobaczcie, to jest bardzo cienka plecionka. To jest plecionka 0,06. Ona jest ułożona idealnie. Niesamowicie płynny hamulec. To są węglowe tarcze, chyba najlepszy w tej chwili jakby rodzaj hamulca, jaki można zastosować w kołowrotku. No i tutaj taki właśnie hamulec jest. Czyli jest niesamowicie płynny, nie tnie się, z bardzo płynną i dużą regulacją. Kołowrotek dodatkowo jest z fajnym uchwytem z pianki Ewa, twardym też, takim ciepłym. Zwróćcie uwagę na jeszcze jedną rzecz. Brak przełącznika biegów wstecznych. Według mnie jest to zupełnie zbędna rzecz w kołowrotku. Może się tam dostać woda, może nam się to włączyć podczas łowienia, więc wiele firm od tego odchodzi. Robinson zrobił dokładnie to samo. Jako ciekawostkę też można powiedzieć, że ma bezpieczny klips, czyli jakby ktoś chciał użyć go do na przykład federa, w zupełności się do tego kołowrotek nada. Dodatkowo jeszcze do kołowrotka można dokupić płytką szpulę, co też jest dość istotne w momencie, kiedy stosujemy bardzo cienkie linki, jak na przykład tutaj tą plecionkę, nie musimy nawijać kilometrów podkładu. Kołowrotek nie jest jakoś specjalnie drogi, kosztuje w granicach 400 zł, między 400 a 500 zł. Ale co jest dość istotne, ma 5-letnią gwarancję. To się rzadko zdarza. Właśnie firma Robinson słynie jakby z tego, że zaczęła wprowadzać 5-letnią gwarancję do swoich kołowrotków. No i oczywiście jest to jakby wartość dodana.
Kapitalne czucie. Branie praktycznie kopie, urywa rękę. Fajnego opercza. Siedzi? Okoń. Taki mały rozbójniczek. Do domciu. Siedzi rybka. Słuchajcie, jest niewiarygodne. No, to jest na 100% szczupak. No to jest pewna ryba. O kurde, to jest taki już trochę lepszy szczupak. O. Idzie kurde po samym dnie. O, jest. O. Zapięty delikatnie. No taki jak tamten. Oż ty. No fajnie, tak? Fajnie, bo ryba na taką delikatną wędkę, no to fajna. Taki ekwiwalent okonia 35-40. <laughs> Ale szkoda, że nie okoń. No ale nic to. Może się uda jeszcze dzisiaj, chociaż wątpię już w to. O, zdemolowane.